Hej, witajcie. Chciałam wam dzisiaj pokazać mój nowy pokój, bo się przeprowadziłam na Hawaje. Więc tak, może zaczniemy od... Tak, może od tej strony. Tu jest plakat mojej ulubionej modelki. Ona jest świetna. Jeszcze mi brakuje jednego plakatu The Pudding LPS, to też jestem jej fanką. Jeszcze jej mi brakuje. Oj, pozdrawiam, jak to oglądasz. Tak, może teraz przejdziemy do następnej rzeczy. Oj, czekajcie. To jest taki, mam właśnie tutaj problem, się tak wszystko zawsze. O Jezu, spadł mi zeszyt. Na razie popatrzcie na moje łóżko. Ojeju, Boże, ten głupi nagrywacz. O. Tak. To jest dwa razy wypchane bardzo miękkie łóżko. Na łóżku jest mój tablet, piórko, takie ładne, ozdobne. Moje dwa ulubione misie. Bez nich bym nie mogła zasnąć. Tak, tutaj mam szuflady dwie. No, kluczy. W pierwszej szufladzie jest kluczyk. W drugiej już chyba nie pamiętam. W drugiej chyba nic. Tak, tutaj mam półkę. Są dwa zeszyty. Moje szkolne, jeszcze będą książki, po prostu się jeszcze do końca nie wypakowałam. No i... Czekajcie. No i mój telefon. Taki bardzo drogi. No, sobie sama zbierałam. O, tam sąsiadów pies. Dobra. Tutaj jest moje krzesło do biurka. Tak, do mojego biurka. O Jezu, sorry. No i oczywiście moje biurko. Moje biurko. Tutaj mam na nim laptopa, mogę sobie go zawsze przynieść na łóżko. Czasami przy tym robię biurku lekcję albo częściej na łóżku, bo tam jest mi wygodniej. I mój wieszak na moje ubranka. Ja mam chwilowo torebkę i kokardkę, bo jeszcze naprawdę się nie zdążyłam wypakować. Jeszcze tu będzie taki jeden mały stoliczek, który będę miała czapki, to wszystko, Boże. Tak, a tapetę mam różową z Kocham Paryż i to jest z Paryżem związane, jak widzicie, Paryż, wieża Eiffla, ciucha i takie inne. Jest tapeta różowa. Po prostu ja kocham Paryż i sobie zażyczyłam. Miałam mieć ten pokój o wiele, o wiele większy, ale moja mama powiedziała, że nie, bo Znaczy powiedziała mi wcześniej, jak mieszkaliśmy jeszcze w tamtym domu, to będę miała większy. A chociaż w tamtym miałam własną garderobę, a w tym to nie mam prawie. No, taki mały. Ale trudno. No to chyba na tyle. Chciałam wam pokazać tylko mój pokój. Piszcie w komentarzach, czego tutaj brakuje. Lub co byście chcieli tutaj zmienić, bo ja po prostu mi się tak podoba chwilowo. Ale jak zobaczę wasze pomysły, oj, ale jak mi napiszecie wasze pomysły, to pewnie już mi się nie będzie podobał i zrobię na waszych pomysłach. No i wysyłajcie na moim kanale jakby zdjęcia albo filmy waszych domków, bo bym chętnie, bo jak chcecie, to mogę z nimi zrobić odcinek z takimi domkami. Chętnie będę w takim domku zamieszkała pewnie. Waszym. Będą jeszcze tutaj plakaty różnie. Na przykład tutaj będzie zdjęcie jakieś. I jeszcze tam gdzieś będzie zdjęcie. No to chyba na tyle. No. No to żegnamy. O, i jeszcze tak. Pytaliście się, jaki jest ulubiony pet shop TheLoveLPS. No, ulubionym pet shopem jestem ja. I taki słodki jamniczek. Przypomnę jej, to ona wam powie. To są jej dwa ulubione pet shopy i jeszcze Zack i Brian. To jest jej ulubiony pies. Dobra. To my już chyba kończymy. W dzisiejszym odcinku może pożegnamy się z moim dużym pokojem, bo to był o nim dzisiaj odcinek. No to żegnamy się, tak? To subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i do zobaczenia. Jeszcze tutaj się obejdzie pokój. Miejsce takie, wiecie, takie oj, oj. To zapomniałam jeszcze coś powiedzieć, ale pamiętajcie o tym subskrybowaniu, bo mi na tym bardzo zależy. Zapomniałam wam powiedzieć. A to może powiem w następnym odcinku. Dobra. Brian!
You're stuck in a bottle and you can't get out. You're pushing and you're pushing, but it's no use, it sucks. Outside is a monkey in a red jumpsuit. He's pointing and he's laughing at you and he's Cruel. And it sucks. My friends gonna party tonight. They're gonna scream, jump and shout. They're gonna shake, shake the house to the ground. While I'm stuck at home.
A, to sorry. O, i do zobaczenia. Długopis mi upadł.
You're stuck in a bottle and you can't get out. You're pushing and you're pushing, but it's no use, it sucks. Outside is a monkey in a red jumpsuit. He's pointing and he's laughing at you and it's quite cruel.
A.
And it sucks.